Siemanko, cześć. Dzisiaj mam dla Was zagadnienie jakości cięcia, a doboru tarcz do danego materiału. Pytacie mnie na Facebooku czy na stronie naszej BIHUI Tools Polska, jaką tarczę dobrać do danego rodzaju gresu, do twardego, do polerowanego. Nie ma jednej tarczy, która będzie robiła wszystko. Pokażę Wam dzisiaj, które tarcze, z których tarcz skorzystać, żeby ta jakość cięcia była jak najlepsza. Mam dzisiaj trzy tarcze. B-Speedy, tarcza do szkła i tarcza Super Thin. Każda ma zupełnie inny układ diamentu. Tarcza nasypowa, czyli glass, tarcza z obrzeżem turbo, czyli Super Thin i tarcza B-Speedy z tak zwanym ułożeniem diamentu jak rybia łuska. Są to tarcze, które będą miały dobrą albo bardzo dobrą jakość cięcia i za chwileczkę pokażę Wam test na jednej płytce, jak te wszystkie trzy tarcze się zachowują. Pytaliście o to, czy nie szczerbią. Za chwilę będziecie mieli odpowiedź. Zaczynamy. Pierwsza idzie B-Speedy. Druga idzie Glass. I trzecia idzie z obrzeżem turbo, czyli Super Thin.
No która najlepsza do cięcia gresu?
I teraz zapraszam serdecznie, dobre pytanie Pan zadał. Zapraszam serdecznie zobaczyć sobie, jak wygląda jakość cięcia. Na tej płytce gresowej, płytka ósemka, tu mamy cięcie Super Thinem z obrzeżem turbo, tu mamy idealne cięcie, dosłownie idealne, tarczą do szkła glasem, a tutaj macie B-Speedy.
No.
Być może na innym rodzaju płytek będziecie mieli inaczej zrobioną tą jakość. Kwestia spróbowania tarczy, która z danym materiałem najlepiej pracuje i nią robicie. Pozdrawiam Was serdecznie.